Cześć, siemanko, ja jestem Krzyś. Witam was w kolejnym odcinku na kanale ośmiobitowcy, a dzisiaj jest ze mną
Natka Kratka, witam serdecznie.
I...
Grzechol.
I dzisiaj znowu e, tak sobie luźno gramy w Fortnite'a. Szkoda, że tego odcinka nie nagrałem piętnaście minut temu, bo zrobiliśmy wina. Tak, grałem z Natką duo na oddziały i wygraliśmy.
No.
To gratuluję. Bo ja, ja niestety... Mnie niestety zabiła Sky przez pewien błąd, mianowicie zadała za dużo obrażeń, ponieważ ściągnęła mnie na jednego shota, mimo że miałam sto H P. No ale już nieważne.
Nie wiem, może strzeliłby w ciebie Sky i jakiś bot w tym samym momencie. Natka, dasz tę tam gotowość?
A, sorry, zapomniałam.
Bo już minęła minuta, bo minuta odcinka.
Oj. Mam teraz pomysł. Lecimy na Slurpee. Nie, nie robimy challenge'u Slurpee, tylko lecimy na Slurpee, ponieważ
Ponieważ Slurpee, bo Slurpee, ale Slurpee, ponieważ Slurpee.
tam zawsze... Nie, bo na Slurpee zawsze mam farta.
Mhm. A ja chcę latać na agencję, bo za pięć dni event końcowy sezonu.
I może Fortnite doda coś ciekawego.
I zastanawiam się, czy obejrzeć odcinek, czy zrobić...
To znaczy ogółem,
Znaczy obejrzeć, Jezus. Um, nagrać odcinek, czy zrobić live'a.
jak widzowie w komentarzach napiszą.
Bo zauważyłem, że więcej ludzi ogląda odcinki niż jest na live'ach. Wiecie, co ja robię?
No co?
Ja polecę od razu tu. I sobie narobię kewa.
No dobra.
Ja szybciej kawa zrobisz, lecąc na środkowy budynek i niszcząc beczki, ale już nieważne.
Ale mi zacina wasz głos.
O nie, to, to jest słabo, skoro...
No.
Aha, ale to jest niefajny dźwięk. A. No, widzę już typka, który tu leci.
Lagi ma na pewno.
Ale tam spoko, nie bój się, ja tu jestem yy, obron... ochroniarzem fuzją. Ja zawsze wszystkich rozwalam.
Nie no, spoko, mam już bronię.
No ja mam jedną broń.
Dobra, jeden typ leży. Drugi typ obity. Drugi typ leży. Teraz byli sojusznikami czy nie? Tak, byli sojusznikami.
Chwila, bo mam... Chwila, bo mam koło siebie typa. No. Czyli czemu nie mogę... O. Jaki on lód miał. I od razu nowy level.
To miło.
Miło. O, mam pomysł, ja stakuję duży potok.
Mhm.
No dobra, ja może w sumie sobie połowię tro trochę. Ale też to się trochę broń ogarnę. By lepiej było. Bo szary plan świata tak trochę
Dobra.
Ja bo mam koło siebie kilku typów.
słabo.
Okej.
Kurde, biegnie tu do mnie kot jakiś.
O, ho, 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 a ja widzę kolejnego gracza.
Dziękuję za loda, ale za chwilkę z nim. No cóż, niestety musiałem zabić kota, no ale cóż, dobra. Chwila, muszę mu pokazać G G siorbowe, bo w końcu na siorbanek jesteśmy.
Dobra. Ja tutaj już mam pełno fragów. Aż, aż cztery.
Ja dopiero zero.
Ale kończy mi się ammo.
No, mi też.
O, siema koteł.
Dobra. O! Ej, zabiłem typa, który ma tak samo na imię jak ja.
Aha. Albo może sobie taki nick ustawił, nigdy nie wiadomo. Ej, chwila, bo ja tu mam kota koło siebie.
Mm.
Chwila. Gdzie jest twój teammate? Bo ja cię chyba nie przeszukałem, no rację.
Czekaj, czekaj, nie zabijaj go.
Ej, czemu?
Nie zabijaj, nie, nie noś go gdzieś. Nie noś go, słyszysz?
Ale do kogo mówiłeś?
No.
Rzuć go! Natka, rzuć go!
Dyfuzji.
Ja jestem miły dla moich pokonanych wrogów.
Dobra, wejdź to.
No cii.
Czekaj, daj.
No, ale to był biedny pan koteł. A ja nie zabijam panów kotełów.
Nie.
Kto ma dla mnie duże poty?
Chciałam, żeby on przeżył.
A, lecionko, lecionko, lecionko.
Zrobiłem później leczenie challenge? Czy nie?
Hej, no właśnie, ja, ja tego kota mogłem wrzucić do...
Eee, skończyło, skończyło mi się ammo do Famasa.
A ja właśnie zauważyłem, że skoro nie chcę zabijać kotów, a on był powalony, to mogłem go przecież zablokować w siorbie, no racja.
Ja mam mało.
Lecz się do końca.
Bo jestem dziwny i uwielbiam kota, ale...
Kto strzelił?
O Jezus.
Jeśli znajdziecie normalnego kota, to do mnie przynieście.
Siema. Siema, siema.
Tylko nie dobijajcie normalnych kotów, bo ja wtedy je tutaj wezmę i...
Chcesz tą pompę?
Ej, ty mi wziąłeś tego taktikala?
Nie, dobra, weź sobie go. I się pytam, czy chcesz tą pompę.
Ja, ja typa zabiję.
Dobra, tylko się, bo się pytam, czy chcesz tą pompę,
A kto by chciał, to
Aha, bo ja
ale
tutaj niebieska
nie słyszałem.
pytałeś.
Ema.
Ja potrzebuję w ogóle ammo.
A ja potrzebuję dużych potek.
Okej, sto kewa. W końcu.
Ojej, następna duża pota. Ja trzeba znowu...
Picie pot nasiorbany to marnowanie.
No tak, ale ja nie piję pot, tylko ja je zbieram, bo zbieranie to nie marnowanie.
No.
No nie.
No nie. No nie, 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 no.
Ale to do widzów. Dobra, to niech to będzie wiadomość do widzów. Pamiętajcie. <laughs> Pamiętajcie, dzieci. Nigdy nie pijcie pot na siorbanie.
G Z D.
Bo to marnotrawstwo.
No właśnie i nigdy nie wchodźcie do tego myśląc, że nie zginiecie.
I zawsze rozwalajcie to, bo to fajnie leczy.
I zawsze niszczcie beczuszki.
O, y,
Tak właśnie, pamiętajcie dzieci, niszczcie beczuszki.
Lol.
o następny level.
L O L.
Weź te, te, tego szwagra.
Ale nie, bo ja zbieram, ja zbieram te, ja zbieram pięćdziesiątki.
Co?
Da ktoś ammo do M-ki, bo mam zero w zapasie.
Zbieram pięćdziesiąt. Ja zbieram. A no to przepraszam, ja mam bardzo mało.
Dobra, ja już ci mogę dać trochę amodem.
No, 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 ja, ja nie mogę pożyczyć, ja mam hiper mało, ja mam tylko dwieście jeden.
Co?
dwieście jeden. Mało.
No ale co, to, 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 to hiper mało. No dobra, nieważne, masz tu setkę.
Dzięki.
Będę, będę dobrym kolegą.
Ja mam tylko osiemdziesiąt.
No ja myślę.
Tak samo jak dobrym kolegą będę, jak wam powiem, że mamy rib... E, rib.
O, śruborybka.
Dobra.
Ej, le, lecicie ze mną może do motorówy?
Ej, tu, a tu jest... A, przecież jest tu motorówa.
Dwie śrub...
Ale no dobra, a to wiecie co? To ja już może sobie samemu pójdę do strefki. Ej, bo mam aptekę, to najwyżej to się nią wychiluje.
Ja wezmę tą puszkę, bo muszę zadać nią obrażenia. Mam takie wyzwanie.
Zadaj obrażenia puszką. Ja, ja jak mam wyzwanie, które mi się nie podoba, to je po prostu wymieniam jak mogę.
Ale to nie powinno być takie trudne, zadać obrażenia puszką.
Ale ile masz zadać tak po prostu? Masz kogoś walnąć puszką.
A nie wiem, ile mam zadać.
Podejrzewam, że sto albo po prostu zadać obrażenia i tyle.
Albo tysiąc.
No nie no, jeszcze twórcy nie są źli.
Albo, no wiesz, na agencji to dziesięć tysięcy obrażeń trzeba za to.
No tak, tylko że agencja to jest osobna miejscówka i w ogóle nie wiadomo co jest. Ej, cieka, ej, czy wyzwania z ratowania zaliczają mi się na tym, na Battle Royale? To znaczy wiem, że to nieprawda.
Chyba nie.
No tak, te, też się tak domyślam. Wiecie co? Dajcie mi jego y, lód. Ja go znalazłem pierwszy.
Ja zginę.
Oj, y, a nie masz żadnego leczenia.
No nie!
Nie wiem, ja mam aptekę, więc...
Mo- mogę, zje- mogę zjeść, zjeść jedynie tą zgniliznę z puszki.
X D.
No raczej wolę.
Hashtag prawy dolny róg ekranu. Dobra, mam dziesięć H P.
Dobra, ja mam siedemnaście H P i mam na szczęście aptekę, bo pomyślałem... Ile fragów ogółem, bo ja pięć.
sześć.
Ja jeden.
Mm, ja sobie fragów narobiłem. Nie powiem. Nie powiem, że nie.
Mhm.
Ej, ja szybko ukradnę helkę z agencji.
A wy już tam blisko agencji jesteście.
Tak wygląda.
Aha.
Tak jak ostatnio sobie patrzałem...
Dobiją! Dobiją mnie! No te mnie dobiją! Ratujcie!
No idę tam.
No,
Ale ja piszczę.
idę, ale ostrzegam, że ja nie wezmę od razu twojej karty. Dobra, zarąbiście, wiecie co?
No jeszcze strefa, nie?
Ale spoko, ja, ja mam twoją kartę. Ja ją zdobędę.
I moja M K, mój tactical! Moja puszka.
Okej, tylko niech oni,
A puszkę to się nie martw. Puszkę to mogę ci złowić.
oni sobie muszą tylko polecieć, to wtedy wezmę twoją kartę. Wezmę twoją puszkę, żebyś nie płakał.
<laughs>
Ale bolą mnie.
Zapraszam Jelobolo.
No właściwie mnie też.
To wyślę mu zaproszenie.
Ile ja dostałam?
No typy mają dobre rzeczy.
Dobra, dobiję, nie będę.
O, typ miał dromgana i launchpada, miło. I jeszcze takiego fajnego skara. To jeszcze milej. I taką bardzo fajną pompę.
Uwierz mi, Natka ma lepsze bronie od ciebie.
To... No, a czy... E, bocie, panie, bocie, panie, bocie, czemu ty... Czemu on nie...
Ej, R P G nie wzięłaś, wyjść sobie zamiast tego.
Wiem o tym.
Albo nie, ma, będziesz miała puste pole i tak. R P G.
No, dajcie mi moje poty. Hmm, bym użył launchpada, gdyby nie to, że mamy blisko do strefy. Nie skorzystam z twojej podwózki, Natka, bo się trochę boję korzystać z twoich podwózek.
No wiadomo, jest to.
Ej, zwłaszcza, że widzę tam typa, więc pozwól, że wypiję sobie tylko moje dwie family friendly poty. No ale nie wiem, czy wiesz, ale jest duża szansa, że cię zrestartujemy dopiero na... Że cię nawet w ogóle nie zrestartujemy.
Aha.
No dobra, chłop nie żyje.
Co za bot kot? Co za kot bot? Słabe żarty od Grzesia polecam. O nie, melon.
O.
I gorzej.
Ej, w ogóle jest teraz odcinek.
Nagrywamy odcinek. O!
Więc yy, dajcie chwilę.
To jest cały skład. Ja nie mam e...
Ojej, dobra.
Zrespcie mnie na tej farmie. Please.
Yy, no do, dobra, możemy cię zrespić, tylko wyobraź sobie, że to nie jest takie łatwe.
Bo tu są takie fajne, bo tam leżą takie fajne luty idealnie dla mnie.
Wiesz co?
Nie! Chłop ma cheaty.
Bo cię zabił.
Albo nie, dobra, bo on ma dobrą broń.
Mam nadzieję, że on się dobije
Dobra, to jest przegrana, to jest przegrana, to jest przegrana, przegrana, przegrana. A, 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 przegrana.
cichutko. Nie takie rzeczy się w szkole robiło.
<laughs>
No wiecie, musiałem walnąć jakiś tekst, żeby wyjść na debila.
Ej!
Co?
Debil to nieładne słowo.
A nie.
No spokojnie.
Przepraszam.
To bardzo nieładne słowo.
Tak, baba bardzo fefe. Powinienem wyjść teraz z ekipy.
Ja, jakby co, niech widzowie nie piszą, że nieładne, a powtórzyłem, bo musiałem powtórzyć. Żebym powiedzieć, o co chodzi.
Cześć, no bolo, jakby coś jest odcinek.
Odcinek jest na rzeczy.
No to witam później. Dokładnie, dokładnie.
Aha. On opuścił czy?
Aska, cieszysz się? To znaczy, do bolu cieszy.
Gdzie?
<clears throat> Co ja gadam, Nonek?
Hm.
Załóżmy, dzisiaj do babci przyjeżdżam. Natka, mamo. <laughs> O chwila. Masz super broń.
O, no moj, moja puszka.
<laughs> Tak specjalnie, specjalnie ją dla ciebie przechowałem.
Mogę
O, i tu masz od razu pompę i tu jest ognicho, więc się wychiluję. I tak wiem, że każdy mnie stąd zauważy przez to ognicho, ale ten...
No dobra, ja idę walczyć, nie będę tchórzem. Albo wolę iść po zrzut. Z tym pistoletem to ja mogę. To se mogę walczyć.
No se możesz walczyć.
No nie, typy lecą po ten zrzut. To idę po drugi.
A! A! Biją mnie ze Skybase'a!
Chwila, bo ty wiesz, ja... E, a gdzie ty widzisz Skybase'a?
Tam. W sensie, tam.
E,
W sensie, tam.
e, no dobra, tyle, że to nie Skybase, tylko...
Nie jest Skybase.
Tylko bilety, no ale już y, mniejsza z tym.
Dobra. Jest wysokie, więc Skybase.
No, no bo... Ale ja...
Cicho, jest wysokie, więc Skybase.
To nie jest Skybase.
Ale jest wysokie, więc Skybase.
Skybase.
Hej, chwila, ktoś tu przyszedł i na...
To nie, to nie jest Skybase.
Ktoś tu nas dojeżdża, może tyle wam powiem.
Dobra, wypiję se potę.
To jest wieża.
Idę po ten zrzut.
Ej, ej, co tu się stało tak?
Nie wiem, idę po zrzut.
Iry to ma snajpę.
Bo chcę mieć jakąś broń dobrą. Jak mi wypadnie pistolet, się wścieknę.
No, co za laser!
Poczekaj, przyjdę tam, jak będę miał dobrą broń. I co wypadło?
Tylko mają boskiego aima. Ja jeszcze tak
R P G.
E, takie lecę se na lotni dziesięć H P i akurat mnie typy załatwiły mi ze sześćdziesięciu ośmiu metrów i jeszcze tuż koło furgonetki restartu.
furgonetki restart X D. I kofin.
Hej, typy się... A, furgonetka się włączyła, więc miło, ale... Nie wiem po co to. Ale beka, przynajmniej typy nie dostaną ma... Oj kurde, to jest mój Boże.
Jeszcze kofin rzuci, no nie?
Co ja zrobiłem? Nie, typ mnie zabił z tego R P G.
Dajcie chwilę, bo mam duży problem.
A ja go też powaliłem, dobra. Ehm, w dziesięć minut już chyba nic nie zdołamy zrobić, więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i widzimy się na live bądź odcinku, zależy jak zdecydujecie, na evencie końcowym. Nara!